Więcej, jeśli się da, błagam o więcej każdego dnia. I choć nie śpię już okrągły rok i zawsze za nim ja krok.
Kamery. Akcja. Telewizja i kino zawsze coś wyolbrzymia, coś przekręca, coś pokazuje inaczej, coś wyolbrzymia, idealizuje, coś zmienia. Więc na tym polega chyba magia tego wszystkiego, że nie chcemy oglądać coś więcej niż tylko nasze zwykłe szare życie. Stop, przepraszam, samolot.
Śmigłowiec.
Serial komediowy powoduje, że wszystko się skupia jak w soczewce, trochę jest podkręcone, przekręcone, więc może stąd jest wrażenie, że to jest wyidealizowane.
Dobry wieczór. Proszę, proszę, proszę.
Dobry wieczór, Matuszkiewicz.
Dobry wieczór.
Jestem tatą Agaty.
Poczekaj, wiesz, bo ja proszę, proszę, najpierw jeszcze nic, bo ja wie pan pewnie po Kubę, tak?
Wnikliwy widz chyba zobaczy, że tu jest sporo problemów, które są w fajny sposób rozwiązywane.
My tu gramy po prostu wielką grę Bernarda Żbika, to
Jak on przyszedł, to myśmy byli jeszcze tam.
Tak, przyszliście, Kuba, Kuba, końcówka. Może to trochę walczy z takim obrazem rodziny, którą może mamy gdzieś w głowach, że się z rodzicami nie rozmawia, tylko się ich szanuje i kocha. Tu jest trochę inaczej. Tu jest dialog, jest rozmowa, dzieciaki mają własne zdanie, czasami jest konflikt, czyli no można powiedzieć, to są dorośli ludzie.
No i tworzymy naprawdę taką rodzinę już od 3 lat niedługo. Będzie, że spędzamy tutaj razem czas, więc rzeczywiście przywykliśmy do siebie. Zdarza nam się spędzać czas razem poza planem też.
Jezu, wy to nagrywacie?
Słuchajcie, ale czy to nie było trochę za bardzo profilem?
Było bardzo
Ale to będzie szło w Egipcie, to dobrze.
No
Trudno jest mi odpowiedzieć na pytanie, jakie schematy mamy przełamywać, jakie wartości pokazywać, bo ja nikomu nie chcę niczego narzucać i wydaje mi się, że serial komediowy może tylko coś pokazać, uwypuklić, a widz sobie sam coś z tego weźmie.
Takich ćwoków jak wy, którzy oceniają ludzi tylko i wyłącznie przez wygląd, to się rodzą nieszczęścia.
Ładni mają w życiu łatwiej, badania tego dowodzą.
Jakby to, co mi się najbardziej podoba w tym serialu, coś, co jest dla mnie takim powiewem świeżości, że ta rodzina opiera się na dialogu i na miłości. I to jest bardzo fajne, że widać, że jeżeli się w rodzinie wszyscy kochają, to to jest zawsze szczęśliwa rodzina. I na tym planie kontakt aktorów z dzieciakami też polega na dużej sympatii, dlatego oni tak się świetnie dogadują, tak świetnie grają, oprócz tego, że są utalentowani.
Czy z moimi rodzicami relacje przez ten serial lepiej się układają? No nie wiem, na pewno znam więcej patentów na to, żeby ich wykiwać. Bo tutaj rzeczywiście...
Przepraszam, ale już muszę zabrać Macieja.
<clears throat> Dobra, to jeszcze dokończymy, co?
Dobra.
Super.
Dobra.